Cześć kochani na tarotowym czytaniu. Czy istnieje jakaś lekcja, którą masz przepracować, przerobić w sobie, aby osiągnąć sukces? Już za moment odczytam Ci Twoje karty. Przygotowałem dla Ciebie dzisiaj dwie talie kart, a Twoim zadaniem teraz jest to, żebyś wybrał, żebyś wybrała talię, która najbardziej Ciebie przyciąga, a ja za moment zrobię dla Ciebie taki tarotowy odczyt i odpowiem na wcześniej zadane pytanie. Teraz intuicyjnie wybierz, która talia kart jest Twoja. Czy pierwsza, czy może ta druga. I w komentarzu napisz swój wybór, czy pierwsza, czy druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię kart, no to już w tym momencie robię dla Ciebie taki odczyt. Czy istnieje jakaś lekcja, którą masz jeszcze się nauczyć, przerobić, przepracować w sobie, żeby osiągnąć sukces? Czy jest taka lekcja, którą masz jeszcze przepracować? Jeśli tak, to jaka to jest? Oczywiście ta lekcja. No już od razu karty pokazują, jaką lekcję masz do przepracowania. Tarot bardzo mocno mówi o tym, że to, co masz do przepracowania, to jest umiejętność mówienia o swoich uczuciach, umiejętność rozmawiania o swoich emocjach. Ponieważ karty mówią o tym, że Twój świat wewnętrzny jest bardzo, bardzo piękny, bardzo rozległy. Natomiast to, co dajesz na zewnątrz, raczej ludzie tego mogą nie dostrzegać, mogą tego nie zauważać. Karty bardzo mocno również mówią i odnoszą się do tego, że to, co masz przepracować, to, czego masz się jeszcze nauczyć, żeby osiągnąć w życiu sukces, to jest umiejętność komunikowania się, rozmowy, mówienia o tym, czego potrzebujesz, nie tylko tego, czego nie masz, ale tego, czego potrzebujesz, to, co jest dla ciebie ważne. Karty mówią i opowiadają o twojej skrytej jednak naturze, o naturze osoby, która trzyma bardzo mocno w sobie. Jesteś kopalnią wrażliwości, jesteś osobą bardzo mocno wyczuloną, taką nadwrażliwą. Natomiast to, czego tu karty mówią, masz się jeszcze nauczyć, to umiejętność walki o siebie, umiejętność tego, żeby mówić o swoich problemach, o tym właśnie, czego potrzebujesz w życiu, bardziej się otworzyć na świat i na ludzi. W momencie, kiedy zrobisz, odrobisz, odpracujesz tę właśnie swoją lekcję życiową, no, kochani Państwo, tarotowa karta gwiazdy i tarotowa karta słońca z całą pewnością wróży Tobie wielki, wielki sukces. Popracuj z tym, o czym powiedziałem Ci wcześniej. Jeśli natomiast wybrałaś tę drugą talię kart, no to już w tym momencie zrobię dla Ciebie taki właśnie odczyt. Pytanie jest takie, jaka jest lekcja, którą masz jeszcze się nauczyć? Jaka jest taka lekcja do przepracowania przez Ciebie, dzięki której mógłbyś, mogłabyś osiągnąć sukces? Druga talia karty dla Ciebie.
Co tutaj się w kartach pokaże? No, przede wszystkim karty mówią o tym, że to, co jest dla Ciebie ważne, to nie tylko zamartwianie się i życie problemami, tylko to, co masz do przepracowania, to może to trochę dziwnie zabrzmi, ale tarot mówi, że jest to zabawa, że to, czego Ci w życiu brakuje, to jest towarzystwo, to są ludzie, to jest takie wychodzenie do świata, do ludzi, przyjemność bycia, przyjemność funkcjonowania. Ja mam w kartach pokazane to, że w Twoim życiu może być mało radości. Możesz być osobą bardzo mocną, skupioną, skoncentrowaną na takich sprawach dla innych może ważnych, ale właśnie tarot mówi, żebyś odwróciła sytuację i bardziej skoncentrowała się na tym, co dla Ciebie jest ważne i istotne, ale w oparciu o większą, szerszą grupę. Być może jesteś osobą taką stroniącą od ludzi, od zabawy, od towarzystwa. Na karty mówią bardzo wyraźnie, że żeby osiągnąć sukces, no to ten sukces będzie pisany właśnie przez innych ludzi. I być może dla Ciebie ta lekcja, która tutaj w kartach jest pokazana, będzie dotyczyła tego, że to właśnie ludzie będą mogli otwierać przed Tobą przeróżne furtki, przeróżne możliwości, z których no, warto byłoby po prostu skorzystać. Im bardziej będziesz uśmiechnięty, im bardziej pójdziesz za tropem pewnej zabawy, beztroski, tym szybciej osiągniesz szczęście. Karty też tutaj bardzo mocno mówią o tym, żebyś nie była zbyt surowa, żebyś nie był zbyt surowy wobec siebie i wobec swojej przeszłości. Im bardziej tutaj no, zrozumiesz pewne powinowactwa związane z swoją przeszłością, im szybciej się od tego uwolnisz, tym szybciej właśnie osiągniesz sukces. Twój sukces jest bardzo mocno w kartach pisany, ale jesteś tak naprawdę jedyną osobą, która no, stoi w kontrze do swojego własnego sukcesu. Otwórz się, idź do ludzi, wychodź, baw się, czerp radość i przyjemność z bycia z innymi właśnie ludźmi, no i bądź osobą mniej krytyczną wobec siebie i decyzji, które niegdyś podjąłeś, które niegdyś podjęłaś. Bardzo, bardzo dziękuję za to czytanie. Pamiętaj o tym, że czytanie kolektywne, ogólne, ono nigdy nie zastąpi czytania indywidualnego. Bardzo serdecznie zapraszam na konsultacje, na rozmowy prywatne. A za dziś bardzo Ci dziękuję i życzę Ci pięknego, wspaniałego dnia. No i mam nadzieję, do jutra. Pa, pa!